Cześć, nazywam się Anna Pactwa i jestem właścicielką i założycielką wydawnictwa Pactwa. Dzisiaj zapraszam Was na spotkanie z autorką pierwszej książki, którą wydam w moim wydawnictwie. Chodźcie.
Cześć, jestem Ania. 5 lat spędziłam na Wydziale Filologii Polskiej na Uniwersytecie Jagiellońskim, a teraz od 5 lat codziennie na 8:30 przychodzę do biura maklerskiego. <laughs> Życie sprawia niespodzianki, naprawdę. A po pracy sobie tworzę i piszę i w wydawnictwie Pactwa zaraz wydam dla Was książkę. A tak naprawdę co robię w życiu? O rany, milion rzeczy. Jeżdżę konno, kocham góry, kocham wchodzić do góry i patrzeć na świat z góry. Wspinam się, biegam. Właśnie w niedzielę idę na pierwszy bieg górski. Kocham psiaki i są świetnymi towarzyszami aktywności. Uczę się pływać, jeżdżę na rowerze. <laughs> Kocham wszelką aktywność, to daje mi mnóstwo energii do życia. Zresztą mogę zwiedzać większą część świata w zupełnie inny sposób i chłonąć świat nie tylko umysłem, ale i ciałem, jednocześnie poznając i pokonując wszystkie swoje słabości. Źle byłoby, jakbym nie powiedziała, że lubię czytać książki. <laughs> No tak jest, tak, uwielbiam czytać książki. Przechodzić do innego świata i poszerzać własny horyzont. Co do techniki, to w podstawówce miałam taką sytuację, że zawsze bardzo lubiłam rysować, malować. Właściwie robiłam to od zawsze, gdzieś tam pokątnie, ale nigdy nie wierzyłam w to, że to jest po prostu ładne albo że do kogoś taki obrazek może przemawiać. I pamiętam dokładnie sytuację w szkole podstawowej, kiedy na lekcji plastyki mieliśmy zilustrować książkę, którą przeczytaliśmy jako pierwszą. I w moim przypadku było to Brzydkie Kaczątko. To była pierwsza książka, którą samodzielnie wypożyczyłam z biblioteki i przeczytałam. No i zaczęłam malować to Brzydkie Kaczątko, ale bardzo się zdenerwowałam, że jednak nie wygląda tak, jak sobie wyobraziłam i zmięłam kartkę, wrzuciłam ją do kosza, ale na szczęście pani z plastyki wyciągnęła tę kartkę z kosza i powiedziała, że to jest naprawdę piękny obrazek. Zaprosiła mnie wtedy na koło plastyczne.
No i chyba duży sentyment właśnie do kredki akwarelowej pozostał. I potem bardzo, bardzo długo malowałam tą techniką. Wydaje mi się, że wydobywa coś, co trudno wydobyć samą kredką, samą farbą albo samym tuszem. Gdzieś przenika się to, co jest bardzo suche, z tym, co jest delikatnie wilgotne. Można przenikać kolory, robić silniejsze, jaśniejsze kreski. A poza tym ma ogromnie żywe kolory. Bardzo chciałam, żeby ilustracje właśnie do tej książki były żywe. Książka dzieje się w dolinie, którą wszyscy nazywają po prostu doliną. Czy dolina istnieje naprawdę? Myślę, że w każdym z nas istnieje taka dolina. Głównymi bohaterami książki jest Tututu, bardzo rezolutna dziewczynka, z którą mam nadzieję przeżyjecie mnóstwo przygód. Jej przyjaciel Bato, który mieszka za płotem, i dziadek, który pozostaje wiecznym dzieckiem, ale oczywiście dorosłym. I skąd się wziął pomysł na tę książkę? Tak naprawdę to chyba z codzienności i z tego, że w pewnym momencie w życiu człowiek rozumie, że tak naprawdę nasza codzienność jest bardzo nadzwyczajna, mimo że często wydaje nam się zupełnie odwrotnie. I chyba właśnie to chciałabym w tej książce przekazać, że jeżeli pozwolimy sobie na to, że jesteśmy poszukiwaczami małych, a tak naprawdę ogromnych, wielkich rzeczy w świecie, to po prostu ten świat staje się wyjątkowy. Wszystko, co nas otacza, staje się wyjątkowe, my jesteśmy szczęśliwi i dajemy trochę iskry magii innym wokół siebie i dzięki temu sobie. Książki są ważne dlatego, że stajemy się odkrywcami i poszukiwaczami, a nie ma nic fajniejszego na świecie. On najpierw się rysuje kredką, pokażę Ci, a potem się prowadzi po tej kredce pędzel. A potem jeszcze jak wyschnie, to można jeszcze raz rysować kredką, jeszcze raz pędzlem albo samą kredką. I to wysycha. Już?